Zanim wejdziesz na projekt jako monter podwykonawca, upewnij się, że masz komplet informacji już na starcie. Jeżeli pracujesz w instalacjach wentylacyjnych, sanitarnych, grzewczych albo jesteś spawaczem, ta checklista pomoże Ci ocenić, czy dane zlecenie jest rzetelne. Solidne zlecenie zaczyna się od przejrzystej stawki, jasno opisanego zakresu pracy, a także potwierdzonej terminowości płatności. Jeśli te punkty są podawane od razu wprost, to bardzo dobry znak, natomiast jeżeli są odkładane na później, może to oznaczać problemy w czasie realizowania projektu. Kolejne punkty to pełna informacja o projekcie, terminach oraz o tym, jakie są wymagania. Monter musi dokładnie wiedzieć, gdzie pracuje, co wykonuje i jakie są jego obowiązki. W M H R te wszystkie elementy są standardem, dlatego współpraca przebiega w bardzo przewidywalny sposób. Chcesz rozpocząć dobrze przygotowane zlecenie? Napisz do nas, a na pewno się odezwiemy.